All hands on deck! We're sailing to Pirate Swap! Move your wings! Fill this ship to the top! Bring only the best skins! This is going to be a legendary shipment! We need skins only! Trade your C S two loot and create your perfect loadout on Pirate Swap, the best C S two skin exchange! Use the promo code on screen to get some free treasure!
Siema, siema, witam w nowym odcineczku z C S G O Skinsa na moim kanale. Następnie wejdźcie sobie w plusik, piszcie kodzik Grabidal osiemnaście, daje wam dziesięć procent do wpłaty oraz dwa dziesięć na sam start. Macie wiele metod płatności, więc przykładowo wpłacacie sobie, nie wiem, dwieście złotych, dostajecie dwieście dwadzieścia, dziesięć procent do wpłaty, jest to bardzo ważne. No i daje wam dodatkową kaskę, więc zawsze to jest więcej na, na grę, tak? Więc myślę, że spoko. E, no i dwa dziesięć na start, zawsze możecie sobie z dwóch dziesięć zrobić na przykład koskę, jak wam się uda. Czemu by nie? Na pewno komuś z was się uda, bo wiadomo, szansa jest mała koskę zrobić z dwóch złotych, ale na pewno komuś się uda. Trzymam za was kciuki. E, tutaj wejdźmy sobie do konkursiku co sześć godzin, co dwadzieścia cztery godziny jest również, co dwadzieścia cztery godziny jest też daily case, ale nagrywam na zapas w nocy, więc no niestety nie mogę go dzisiaj otworzyć, więc będzie pewnie w jutrzejszym odcinku dopiero. E, chyba że będę jeszcze jeden na zapas nagrywał, ale nie jestem pewny, bo chyba mi wystarczy. Na samym dole jeszcze macie zrobicie na social media darmowe skrzyneczki, więc też zachęcam serdecznie. E, no i co, przejdźmy sobie do batelek, chociaż najpierw na start otwórzmy sobie jedną skrzynkę Emerald ulepszoną i dzisiaj polujemy na Emeraldy. Dzisiaj w końcu wyczekiwany test ostatniej skrzynki z serii Gems. Testowaliśmy już, e, testowaliśmy już wszystkie skrzyneczki, czekajcie. Testowaliśmy sobie tutaj tak. Testowaliśmy Dopplera jako pierwszego, potem testowaliśmy Black Pearl, potem testowaliśmy Szafiry. Ostatnio testowaliśmy chyba z trzy dni temu Ruby, trafiliśmy Bayoneta Ruby, no i dzisiaj Emeraldy. I dzisiaj mam nadzieję, że mi wypadnie jakiś Emeraldzik. No powiem tak, z tych nie byłbym jakoś zadowolony, bo te są dosyć tanie względem tego, ile skrzynka kosztuje. Ten już ponad dychę kosztuje, nie, osiem, okej. Czyli z tego też nie byłbym jakoś super zadowolony. No ale tutaj już by było fajnie, tak? Przed taki flip knife, taki... No, ten bayonet już by naprawdę był mega. Karambicik to jest, o Jezu, ej, jakie te skiny są drogie. No powiem tak, jak tam coś siądzie, to będzie niesamowicie. Dobra, otwieramy na start jedną skrzyneczkę na farta. Zobaczmy, czy trafimy kostkę. Nie trafimy kostki, trafimy petkę See you later. I to jest koszt, e, cena dwudziestu trzech złotych, więc no niestety straciliśmy. Ale ja mam dużo skinków, więc sprzedajemy dzisiaj na grubo. Robimy chyba najdroższą bitwę, bo Ruby była tańsza. Bo robimy sobie dwadzieścia skrzyneczek ulepszonych Emerald. No, to będzie naprawdę gruba bitwa. dwadzieścia siedem koła na cztery osoby, bo oczywiście jak to przy testach skrzyneczek jest, no to lecimy na grubo.
No i wchodzimy praktycznie all-in, tak. Możemy poszaleć, bo ostatnio wygraliśmy, więc no dzisiaj na grubo. Dzisiaj na grubo po prostu. Chciałbym wygrać sobie Emeraldzika. Może się uda, może nie. Jak wygramy, to będziemy z robosami totalnymi. No ale zobaczymy, jak to wyjdzie. dwadzieścia skrzyneczek przed nami. Pierwsza. I trafiamy sobie już Emeraldzika w pierwszej skrzyneczce. Bardzo mi się to podoba. Zobaczmy dalej. Okej, tutaj bez Emeralda. Co prawda trafiliśmy czwartą chyba najtańszą kosę, ale i tak bardzo mi się to podoba, że w pierwszej już zaczęliśmy i teraz kolejny Emerald. Ale tutaj Rosso też trafił tego, co my wcześniej. No jak takie emeraldy będą sypały, to myślę, że naprawdę spoko, ale tutaj jeden droższy i przebija nas wszystkich, także mam nadzieję, że, że tak się nie stanie. Kolejny emerald. Trzy emeraldy już mamy. Ej, co się dzieje? Ta skrzynka oddaje. Ruby, szafiry i tak dalej tak nie oddawały. Kurde, jakby tam, tam u góry koska była, to... No ale właśnie jeden taki bayonet, e, M dziewięć albo karambit, e, albo butterfly nas nie ma, tak? Bo to jest tam po pięćdziesiąt sześćdziesiąt tysięcy nawet, więc no. E, ale póki co idzie naprawdę przyjemnie. Bardzo mi się to podoba, jak to idzie, mamy fajną przewagę. E, maksymalnie Huntsmana mogą trafić, bo już potem jest lipa. Flip Knife jeszcze u tych, co mają mało, jakkolwiek jest do przebicia, ale... A, no i po, po mnie. pięćdziesiąt tysięcy, Emily, pozdro. Tak fajnie szło, tak fajnie szło. No i Emily musiała wszystko zepsuć, pięćdziesiąt koła, karambit. O tym mówiłem. Co z tego, że my trafiliśmy trzy emeraldy, jak tutaj karambit wleciał i jest po nas. O, i sam trafił kolejnego emeralda. Eee, znaczy u niego to pierwszy właściwie, ale kolejny emerald w tej bitwie. Ej, dużo emeraldów sypie, naprawdę. Podoba mi się ta skrzynka, co prawda przegrywamy, no bo jednak karambit to drugi, nie, trzeci najdroższy tomek, bo M dziewięć jest trochę droższa, a Butterfly o kilkanaście koła jest droższy. O, Huntsmanika sobie i samu przytulił i nas dogonił. Ej, no fajnie ta bitwa odda, naprawdę fajnie, no, tylko szkoda, że przegrana, tak? Jakbyśmy to wygrali, to mielibyśmy ze sto koła i to by było w ogóle powalone. No ale zostały jeszcze trzy skrzynki, no nie wiem, musiałby nam taki karambit spaść. Bo tylko karambit nas ratuje, bo Bayonet dwadzieścia pięć koła to tylko byśmy podbili. Więc karambit, M dziewięć albo Butterfly by musiały spaść, a na to jest bardzo mała szansa. Dwie skrzyneczki. Ostatnia skrzyneczka i uwaga, zobaczmy. Czy uratujemy się? To byłby powalone, nie? No właśnie. No, ile tu emeraldów było? To było raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, siedem emeraldów w jednej bitwie. No grubo. Szczerze, szczerze grubo. E, więc sobie zróbmy teraz jeszcze może pięć takich emeraldzików. Myślę, że będzie naprawdę spoko, o ile nam styknie. E, nie styknie. E, ale mamy jeszcze evencik. E, jak wy to oglądacie, to, to zostało Stało kilka godzin pewnie, bo ja to nagrywam z piątku na sobotę, a ten odcinek wrzucam w niedzielę, więc no chyba w poniedziałek się jakoś kończy. Więc sobie wymieńmy te punkciki i zobaczymy, co nam tutaj styknie. Po dwadzieścia koła wymieniajmy. E, cyk, dwadzieścia sześć, dwadzieścia sześć i trzydzieści. Mamy jeszcze trzy tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć. E, Okej, mamy sześć koła, no to nam chyba i tak nie styknie na pięć, ale nam styknie na pewno na cztery. Mm, cyk. No niestety siedemset złotych nam brakuje. Dobra, to cztery skrzyneczki. E, na cztery osoby. No i może tutaj wygramy jakiegoś emeraldzika. E, I byłoby naprawdę spoko się odbić. Skończyć chociaż z jakimś flipem. Chociaż z flipem i będzie naprawdę spoko. Jak dropniemy chociaż flip knife'a, to będzie spoko. A jak bajonecik czy coś wyżej, no to, to by było mega. No teraz nie zaczynamy od emeralda niestety, ale i tak jesteśmy na prowadzeniu. No ale jeden emeraldzik dla nas i by było naprawdę przyjemnie. Tutaj Contender Bridge na trzecie miejsce dla Michaela. Dwie skrzyneczki. No jeden emeraldzik, proszę, no odkutkę. No teraz lipa. No i ostatnia skrzyneczka, proszę, emeraldzik. No to nie jest emeraldzik, niestety. Ale wygraliśmy bitwę, więc wiecie co, zrobimy sobie jeszcze dwie takie skrzyneczki. Jeszcze na dwie nam starczy. Jeszcze na dwie, więc na sam koniec jeszcze dwie skrzyneczki. Pyk. Aha, zabraknie nam czterech złotych. To wiecie co, ja to zrobię tak, że zrobimy sobie tutaj proficik szybki. Szybki proficik, pyk. Eee, nie kliknąłem speeda. No to nie będzie szybki proficik jednak. Jednak żartowałem. Jeszcze raz. Jeszcze raz. Okej, lekki profit. Okej. No lipa. Dobra, nie uda nam się. Chociaż dobra, zaryzykuję sobie z jakąś skrzynką, nie wiem. Eee, zaryzykuję sobie ze skrzynką Elegant. I po prostu tutaj spróbujemy zrobić szybki proficik, żeby otworzyć dwie skrzyneczki. Okej, no blisko zera. Okej, mamy to. Mamy to, mamy na dwie skrzyneczki, także lecimy sobie ostatnią bitewkę w tym odcineczku. No i liczę na Emeralda. Liczę na Emeralda, będzie naprawdę super. Na cztery osoby. I, i tyle. I myślę, że będzie spoko. E, dobra, cyk, Rosso i Samu i Emily. No i mam nadzieję, że teraz wygramy i będzie naprawdę super. Proszę. Emeraldzik. Aha, Bayonet dla Isamu za dwadzieścia pięć koła. Nie wierzę. Dlaczego nie dla nas? A na Underdogu też byśmy nie wygrali. No niestety, niestety widzowie. Także ja wam dziękuję za odcineczek. Mam nadzieję, że wam pójdzie lepiej, że wy traficie jakiegoś Emeralda, Ruby, Szafira, wszystko co najlepsze, Dragon Lorki i po prostu będziecie zadowoleni z waszych trafów. Ale oczywiście wszystko z kodzikiem Grabidal osiemnaście, dziesięć procent do wpłaty, dwa dziesięć na sam start. No i oczywiście macie link w opisie. Trzymajcie się, siema i łapeczka w górę z dzwonkiem. Elo!